W chłodniejszych miesiącach wiele osób cierpi na niedobory witamin i minerałów. Mniej świeżych produktów w diecie, ograniczona ekspozycja na słońce oraz wzrost ryzyka infekcji sprawiają, że suplementy diety mogą być nieocenionym wsparciem.
Moim takim trio, które polecałabym suplementować w tym okresie jesienno-zimowym, to będzie na pewno witamina D, bo wiadomo, teraz w tym okresie tego słońca jednak mamy mniej. Taka zalecana dawka to co najmniej 4000 jednostek dziennie. Polecałabym też włączyć do suplementacji kwasy omega-3, ponieważ działają one tak przeciwzapalnie. Do tego dorzuciłabym jeszcze cynk.
Witamina D. W miesiącach jesienno-zimowych jej synteza skórna jest ograniczona ze względu na mniejszą ekspozycję na słońce. Niedobór może wpływać na odporność, nastrój i zdrowie kości. Witamina C wspiera odporność i działa jako antyoksydant. W okresie wzmożonego ryzyka infekcji zalecana jest jej suplementacja, zwłaszcza przy diecie ubogiej w świeże owoce i warzywa. Cynk i selen. Te minerały wzmacniają układ odpornościowy. Są szczególnie ważne w diecie osób narażonych na stres lub intensywny wysiłek fizyczny. Kwasy omega-3 zmniejszają stany zapalne i wspierają zdrowie serca oraz mózgu. Polecane są szczególnie dla osób, które nie jedzą tłustych ryb.
Dorzuciłabym jeszcze probiotyk, żeby wspierać pracę jelit i mikrobiomu jelitowego.
Dodatkowo kobiety częściej potrzebują żelaza, zwłaszcza podczas menstruacji, oraz wapnia i witaminy K2, aby przeciwdziałać osteoporozie. Mężczyźni potrzebują więcej cynku, który wspiera zdrowie prostaty i produkcję testosteronu.